Dobrze.
Jak, jak nie będziemy za miesiąc kręcić następnych filmików,
To znaczy, że <laughs> nie udało się, dobra.
<laughs> źle mówiliśmy.
Kamil, czy Prince yy, się sypie?
Z kwiatu?
<laughs> Nie, no bo wiesz, że z płatków tak, tak.
Z, pła- z płatków na pewno się już sypie.
No.
Ale
Ale zobacz, to wszystko się tu trzyma, nie?
on się będzie sypał dopiero, wydaje mi się, za tydzień czasu.
No to dokładnie, to jest... Sypie się z płatków, a nie z zawiązków, nie?
Ale wydaje mi się, że zawiązki też w tym roku mogą się sypać, bo jednak mieliśmy specyficzną zimę, specyficzną wiosnę i to może być tak, że za tydzień czasu, jak tu przyjdziemy, to faktycznie on się może sypać.
No.
Jeszcze to jest triptoid, to jak nie było.
Ale to uważasz, że się będzie sypał przez to, przez, że jest przem, yy, podstawy pąka są...
Podstawy pąka były przemarznięte i tak samo szybka wegetacja się zrobiła. Nie wiadomo, czy roślina stresowo do tego nie podejdzie, nie będzie chciała rzucić, bo tak jak mówimy, szybkie kwitnienie i szybki okres do kwitnienia. Przecież ile czasu mieliśmy do kwitnienia? Cztery dni od początku.
No wiem.
Tak więc
Ale uważasz, że kwitnienie trwało krótko, jeżeli chodzi, mówimy, jeżeli mówimy o Prince'ie?
bardzo krótko. Mi się wydaje, że tak jak tutaj w tym Prince'ie to pięć dni było kwitnienia.
Mhm.
A był rok taki, że na przykład kwitnienie trwało dwadzieścia jeden dni. Nie pamiętam, czy to był siedemnasty czy osiemnasty rok, ale było bardzo długie kwitnienie. A to, to był na pewno osiemnasty ten urodzajny rok. To takie, takie długie kwitnienie było.
Czyli w ogóle z przerzedzaniem Prince'a to czekamy bardzo późno na benzyloadeninę, nie?
Tak, typowo już na duży zawiązek i dopiero wtedy będzie można zobaczyć, czy będziemy przerzedzać, czy nie. I tak
Bo to tak za dwa tygodnie tak naprawdę będzie coś więcej można powiedzieć, nie?
dwa tygodnie to już coś zobaczymy.
Szybciej chyba nie ma.
Jeszcze zobaczymy, jaka pogoda teraz będzie w ogóle. Czy to będzie goniło, czy będzie normalne wyhamowanie tej wegetacji.
A nie boję się, że będzie taka huśtawka ciepło, zimno, ciepło, zimno lub taka pochmurna pogoda, jak, no, jak mamy dzisiaj, nie? Że ta chmura gdzieś tak wisi, ale je, jeszcze z niej deszczu to tak raczej chyba nie będzie.
No zobacz, tak jak na naszą pogodę się teraz patrzy, to cały tydzień pokazują nawet dziesięć dni, że zachmurzenie ma być non-stop, praktycznie bez słońca.
Mhm.
Też nie można powiedzieć tego, co będzie w innym rejonie, ale tak jak u nas, to ma być typowo pochmurna pogoda teraz. I też to jest w tym momencie niedobre, bo jednak to stymuluje fotosyntezę słońca. Nie ma fotosyntezy, drzewo też nie jest nakręcone na to, żeby ładnie rosło i żeby dobrze zawiązywało.
Mhm.
Może być tak, że przez tą pogodę faktycznie te zawiązki będą nam się sypały mocno. Dwa lata temu chyba tak było, też taka pogoda była pochmurna i zrobiło nam idealne przerzedzanie za darmo.
A jeszcze jedno pytanie. Według Ciebie dotychczas, dzisiaj jest siedemnastego maja, ciężki rok jest pod względem ochrony przeciwko parchowi jabłoni?
Ciężki jest w internecie.
<laughs> Okej.
<laughs> A w sadzie raczej to jest normalny, normalny rok. No też nie mieliśmy dużo opadów w tym okresie teraz. Bukiety te też to ostatnie padały.
Aha.
Co nie było, nie było wielkiego szaleństwa. No zobaczymy, teraz nadają dzisiaj w nocy i na jutro deszcz. No to teraz jakieś pierwsze może faktycznie duże zagrożenie będzie.
Mhm.
Ale do tej pory to chyba to jest bardziej panika i napijanie kasy.
Ale słuchaj, jak tak się jakby spadł ten deszcz, to będzie na pewno no, mega infekcja. To jest to duże prawdopodobieństwo, prawdopodobieństwo i przypuszczenie, że do końca maja się wszystko wysieje, co się ma wysiać, nie?
Jak na Rimy patrzymy i na modele, to faktycznie pokazuje tak, że chyba do końca maja już będziemy mieli problem załatwiony. Ale to jest tylko pogoda. Może być tak, że jeszcze będziemy mieli w piętnastego czerwca problem.
No dokładnie, bo to...
No słuchaj, tak jak w tamtym roku, przecież początek wiosna cała była bez problemu, a problem z parchem się zrobił w czerwcu.
No właśnie.
Tak więc tutaj o, o parchu nie możemy zapominać. To jest taki ukryty wróg i...
Ale nie jest trudno, nie? Znaczy, no nie jest tak, że nie było możliwości, że nie było kiedy, że cały czas padało.
Nie.
Były dni, były noce, że można było się spokojnie wstrzelić w, w ten zabieg, nie?
Spokojnie, tak jak ten rok na razie, tak jak u nas, no też nie możemy porównywać rejonów Sandomierza, Opola, Lubelskiego czy Wrocławia, co tam było, bo to są za duże rozbieżności na naszym terenie tutaj.
Okej. Okay. Zgadza się. Mówisz na swoim przykładzie, nie? Że wszystko pod kontrolą, nie?
Zobaczymy za miesiąc.
<laughs> Dokładnie. Trzecia odmiana to Ligol.
Ligol.
Dobrze.
Jak, jak nie będziemy za miesiąc kręcić następnych filmików, <laughs> źle mówiliśmy.
To znaczy, że <laughs> nie udało się. Dobra. Pokaż, pokaż, masz, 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 masz. Widać? Żywe czy nie?
No, chyba nie żywe.
Chyba nie żywe. E, kwatera Ligola, pamiętaliście Ligola? Zaczynamy od początku, Kamil, tak żeby było, czyli tak. <clears throat> Drzewa niecięte. Tak wygląda Ligol po kwitnieniu, nie? On już...
Tak, tak, on już typowo przekwit.
To zobaczcie, jak wygląda ten Ligol, który był niecięty. Znaczy nie, niecięty po mechanicznym, prawda?
Tak, tak, tak.
Niecięty po mechanicznym. Trzy kolejne drzewa zielone oznaczone.
Tutaj był.
Po mechanicznym była korekta, czyli był cięty. Tak to wygląda. I dwa drzewa silnie cięte, tak? Dwa drzewa silnie cięte, takie bonsai, zobaczcie. Oszówka, nie?
Tak, tutaj to jeszcze by można trzy drzewka w środku wsadzić.
To jest takie dziury, że po prostu... Ale coś tam kwiatu jest, słuchaj. Pomimo, że ten ligol już przekwita, ale coś tam kwiatu się pojawiło.
Nie no, urwie się parę jabłek.
Stanowczo za rzadko, stanowczo za silnie.
Silnie.
Zobaczymy, jaka będzie później jego, jego reakcja.
Reakcja. Choć mimo to jest tak jak się utnie, to nie wiem, czy jest aż tak silnie w tym momencie.
Zobaczymy później, to jest trochę tak jak powiedziałeś wcześniej, nie? Słusznie, że to jest jeszcze za szybko do oceny, ale takie pierwsze porównanie, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda z, podczas kwitnienia, nie? Powiedz mi, jak ten ligol kwitł?
I tak jak tutaj ta kwatera, bo mam trzy kwatery Ligola różne, to ta tak najbardziej poprawnie, było rozłożone po całym drzewie.
Mhm.
Takie nawet bardzo delikatne przerzedzanie według mnie tutaj będzie.
Trzeba będzie zrobić.
Trzeba będzie zrobić na pewno, ale nie będzie takie bardzo intensywne, bo na przykład w tamtej kwaterze pierwszej to była piana, dosłownie jak na tej wiśni tam za siatką.
Okej. Tamta jest starsza kwatera, że taka różnica?
Yy, nie, wiesz co, tam jest taka różnica, że tam jest dużo lżejsza ziemia i też były drzewka z innej szkółki prane i tam jest podkładka T trzy trzy siedem, jest słabsza podkładka na tym Ligolu, tak.
Skąd ta różnica? Aha. Inna dziewiątka, inny klon.
I ona co roku, co roku naprawdę mocno owocuje, mocno zawiązuje i potem kwitnienie tak samo jest obfite.
Mhm.
I tam trzeba zawsze się starać o to, żeby trochę tego Ligola przerzedzić, żeby nie było tropnicy. Choć w Ligolu tropnica to takie pojęcie względne, ale też może być.
Okej. Ale wiesz co, jak tutaj patrzę u siebie na tego ligola, no to tutaj jest go sporo, nie? I to się jeszcze wszystko trzyma, no to... No jest go. Kamil, tutaj no nie możesz powiedzieć, że nie masz, tak?
Nie, no.
Dlatego chcesz go lekko jeszcze przerzedzić, tak?
Tak, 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 żeby wyrównać go.
W sumie wyrównać na przyszły rok. Ty już myślisz o przyszłym roku, ty nie myślisz...
O zawiązaniu pąków na, na przyszły rok, bo to teraz będzie główny, główny moment na to, żeby o to zawalczyć.
Mhm.
Bo dużo osób mówi, że to jeszcze nie moment, że to jeszcze trzeba poczekać, że może ręczne przerywanie pomoże, ale to już są koszty i za późno wtedy jest.
A to to koszty, nie? Pieniądze. Mhm.
Drzewo najlepiej pąki wydaje tak właśnie w lipcu.
Zaczęliśmy tutaj nagrywanie od mszycy. Yy, Co ten ligol bardziej wystartował, że on się, wiesz, te liście się bujnęły szybciej, czy, czy jak to było?
Ogólnie Ligol w tym roku to momentalnie wystartował. I z nim jest taki problem, że ani nie było czasu zrobić rekalisu dobrze, żeby go wyhamować, ale wydaje mi się, że chyba wszystko stanie. Jak się dobrze, dobrze teraz przypilnuje rekalis, to wyhamujemy. No i też jest apel to ludzi, bo dużo osób y, gdzieś spóźniło się z zabiegami na mszycę.
Okej.
Ludzie, pamiętajcie o tym, że mamy pszczoły.
No dokładnie.
Przyjdzie taki moment, że zabijemy wszystko, co najlepsze i będzie problem. Bo każdy mówi, pszczół jest, pszczół jest, ale z roku na rok pszczół jest mniej i kiedyś będziemy mieli naprawdę problem.
No. Przegięcie, nie, przegięcie.
Tak więc z tym trzeba się zastanowić.
Że, no, żebyśmy sobie sami krzywdy, żeby oni nam krzywdy też nie zrobili, nie?
Nie robili.
O, może tak powiemy, nie?
Dokładnie.
Bo to jest jest wszystko. Dobrze, słuchajcie, to na dzisiaj będzie tutaj tyle. Kamil chyba, nie? Bardzo Ci dziękuję. Jak, jak będzie pozytywnie, to spotkamy się kolejny raz za miesiąc.
Za miesiąc.
Pozdrawiamy, cześć!
Cześć, hejka.